To była pani Weronika Płocha, stylistka z portalu Lamode Info. Ja was zachęcam, żebyście zaglądali na ten portal oczywiście. Dużo modowych nowości, dużo świeżości, dużo wydarzeń. Tam wszystko odbywa się na bieżąco, także tam znajdziecie najświeższe informacje na temat mody. A my po prostu przechodzimy dalej.
Must have.
Jeżeli chodzi o must have, to znowu mam tutaj pełno rzeczy, o których chciałabym wam powiedzieć, no ale może zacznijmy od butów, ponieważ buty, jak wiadomo, no, mając 100 par i tak wydaje nam się, że mamy ich ciągle za mało. A ja wam proponuję kolejny model. Buty właściwie a la model Lita Jeffrey'a Campbella. Pewnie to znacie, jeżeli śledzicie blogi modowe albo wchodzicie czasami na stronę Lookbook. Tam co druga blogerka ma buty Jeffrey'a Campbella. Zdarza się także, że i bloger, bo teraz z modą już różnie. Jeżeli chodzi o ten model, on jest bardzo, bardzo popularny. Model Lita Jeffrey Campbell. On w ogóle robi świetne buty. I takie buty możecie kupić w zagranicznym sklepie internetowym za $200, ale portal Dizzy proponuje takie modele, już niedługo będzie miał w swojej sprzedaży, wzorowane na butach Jeffrey'a Campbella. Wyglądają praktycznie identycznie i kosztują 200 zł zamiast $200. Także to jest całkiem fajna oferta. Najpopularniejszy kolor to czarne buty. To są takie buty na grubym brązowym słupku, dość szerokim. Czarne, aczkolwiek Dizzy, jak zapowiada, będzie miało 10 albo 12 kolorów, także jest z czego wybierać rzeczywiście. Druga rzecz, o której chciałam powiedzieć, kolejne buty to sztyblety, bardzo modne buty. Zaczęło się od Sienny Miller, która na ulicach Londynu zaczęła te butki nosić właśnie do rurek i do leginsów, ale i do sukienek. I te tak zwane Chelsea Boots już są bardzo, w Londynie są bardzo modne. No mam nadzieję, że i do nas dojdą. Fajnie wyglądają też do spodni, do prostych spodni, takich garniturowych. I są też przeróżne modele, bo są i takie klasyczne, i błyszczące, i w różnych kolorach. Także no one się wydają trochę w takim męskim stylu, ale jeżeli ubrać je założyć je do takiej dziewczęcej sukienki, to będą wyglądały całkiem fajnie. I jeszcze dwie kolejne rzeczy. O właśnie. Ciągle modny jest oversize. Jest jeszcze ciepło, także oversize'owe koszulki robią furorę. No ale przyjdzie jesień, zrobi się zimno i co wtedy? Bardzo fajna sprawa, bo znalazłam już parę bardzo fajnych sweterków oversize'owych, czyli robi się zimniej, to my zakładamy cieplejsze rzeczy. I takie oversize'owe sweterki, to nie zawsze musi być do końca sweterek, który jest skrojony jako oversize, tylko to może być po prostu większy sweter o dwa rozmiary i także mamy z tego oversize. Zapraszam w ogóle do butiku Agnieszki, bo tam tych swetrów znalazłam całe mnóstwo.
W różnych, przeróżnych kolorach i naprawdę fajna rzecz na jesień. I ostatnia sprawa to metaliczne rurki. Co prawda one są już modne od jakiegoś czasu i Balmain pokazywał już je na swoich pokazach niejednokrotnie, ale w końcu też trafiły do sieciówek, z czego bardzo się cieszę, ponieważ jak wiadomo ubrania Balmain, no to rzędy naprawdę, naprawdę kilkuset albo czasami kilku tysięcy złotych, aczkolwiek otworzono tańszą linię Balmain, no ale tańsza nie zawsze znaczy rzeczywiście tania dla nas wszystkich. Ale jeżeli chodzi o metaliczne rurki, to takie znajdziecie i w Zarze, i w H&M-ie, podobno też miały być albo będą. W Zarze, w Topshopie już około 200 zł można za takie wzwyż oczywiście zapłacić. Metaliczne rurki. Trzeba uważać, bo one pogrubiają sylwetkę, skoro odbijają światło, to co migoce tam. Także trzeba przemyślanie się ubrać całą sylwetkę do tych rurek, ale bardzo fajny, dość elegancki strój, nawet na wieczór takie rurki. No dobrze, a jeszcze jedna sprawa, jeżeli chodzi o sklepy vintage'owe, to zaglądajcie na profil facebookowy audycji Fashion Victim, a to dlatego, że tam podrzucę wam kilka linków ze sklepami, gdzie możecie znaleźć ubrania vintage. Czasem są to nowe ubrania stylizowane na vintage, czasem po prostu stare, ale jest ich dosyć sporo.
Out of fashion.
W Out of Fashion dzisiaj dwie rzeczy. Chciałam się rozprawić z pewną modą, aczkolwiek na początek przeglądałam ostatni numer gazetki Hot Moda Shopping i tam bardzo mocno promowana jest taka moda na dzianinę. Dzianina, no okej, kto lubi, ten lubi, ja nie lubię, ale najbardziej nie przypadły mi do gustu dzianinowe sukienki. Nie wiem, jak to jest, ale wydaje mi się, że nawet modelka, która jest tutaj ubrana w dzianinową sukienkę, wygląda w niej strasznie źle. Wygląda w niej tak przyciężkawo i dodaje jej to z 10 lat, także wydaje mi się, że dzianinowe sukienki dla młodych kobiet to jednak jest takie dodawanie sobie lat i jakby jakiejś takiej ciężkości i tak pachnie mi to wszystko molami. Nie wiem, to moja opinia, jeżeli chodzi o dzianinowe sukienki. Ja na pewno takich sukienek nie będę nosić, ale jakiś sweterek na jesień, dlaczego nie? A druga rzecz to moda geek, tak zwana moda geek chic nawet można powiedzieć, czyli słynne okulary, nerdy, zeróweczki. Ta moda trwa nieprzerwanie chyba już od 2009 roku. Tak wypłynęła mniej więcej u nas. Wszyscy się zachwycili tym, żeby nosić zerówki. Słynne, jeżeli ktoś ma, no to wiadomo, Ray-Bany. Ten jeden model, który opanował wszystkie sklepy, bo to nie muszą być oryginalne okulary, także sieciówki podłapały ten temat.
Tyle tylko, że ile można. Wydaje mi się, że to w pewnym momencie stało się nudne, a ciągle, kiedy idzie się na imprezę, czy właściwie, czy nawet wychodzi się do miasta, to ciągle widzę tych ludzi w tych oprawkach. No, czas wydaje mi się na jakąś nową modę, a są te coraz, coraz fajniejsze oprawki typu lenonki, czy w stylu takich kocich oczu. Może czas w końcu coś zmienić. A teraz dla Was jeden z, wydaje mi się, może nie najlepiej, ale najciekawiej ubranych mężczyzn w kraju, Czesław Śpiewa.
Alfabet projektantów. S jak Jil Sander.
I w końcu pojawiła się w alfabecie projektantów kobieta, bo ostatnio cały czas sami mężczyźni. No to w końcu jakoś nam się to zrównoważy. Jil Sander, jak o niej mówią, królowa redukcji i mistrzyni minimalizmu. Studiowała, urodziła się w Niemczech, zacznijmy od tego, urodziła się w Niemczech w Krefeld, studiowała projektowanie tekstyliów, no dość ciekawy kierunek. I w 1963 roku otrzymała dyplom technologa odzieży, czyli miała porządne wykształcenie, jeżeli chodzi o odzież, i wtedy zajęła się projektowaniem i generalnie modą, bo pracowała także jako dziennikarka w dziale mody niemieckiego magazynu dla kobiet Petra. W 1967 roku otworzyła w Hamburgu swój pierwszy butik i o dziwo, kiedy wtedy panowała moda na totalne szaleństwo kolorów, to ona sprzedawała w swoim butiku kompletnie białe stroje. Jej pierwszy pokaz, paryski pokaz w 1975 roku, to była kompletna porażka. Dlaczego? Dlatego, że w tamtych czasach ubrania były inspirowane takim stylem a la dynastia, czyli przepych, szał, błyszczące tkaniny. A ona z kolei zaproponowała takie bardzo minimalistyczne projekty. Zawsze się od samego początku koncentrowała się na jakości tkanin i na kroju, a to nie było do końca zrozumiałe dla tamtejszych odbiorców. Także dopiero w latach 90. jej minimalizm zaczął zyskiwać popularność. W 98 roku współpracowała nawet z Pumą, niemiecką marką produkującą odzież sportową. I wtedy też zrozumiała, że potrzebuje jakiegoś solidnego podparcia, więc 75% swoich udziałów w 99 roku sprzedała do Prada Group.
No i pozostała wtedy jako główny projektant, przewodnicząca w nowej spółce na tym stanowisku, ale pół roku później niespodziewanie opuściła firmę, swoją własną firmę, a to dlatego, że miała nieprzyjemną konfrontację z włoskim biznesmenem z Prada Group Patriciem Bartelim, to był wtedy mąż Miucci Prady. Chodziło o to podobno, że on jej sugerował, że powinna zredukować koszty, używając tańszych materiałów do kolekcji i sugerował, że powinna zamknąć swoje sklepy w rodzimych Niemczech. Ona się na to nie zgodziła, no i odeszła, rozstali się w gniewie. Po jej odejściu marka zaczęła podupadać, bo właściwie no, nikt chyba nie był w stanie jej zastąpić. W 2004 roku powróciła, ale dosłownie tylko na chwilę, co Bartelli skomentował słowami: tak silny brand jak Jil Sander nie potrzebuje oparcia w nazwisku projektanta. Ale jej powrót przyjęto z wielkim aplauzem, zaprojektowała dwie sezonowe kolekcje, wyciągnęła markę z tarapatów i znowu zniknęła. Z czym Jil Sander jest kojarzona? Przede wszystkim, tak jak powiedziałam, z minimalizmem, z prostotą. Ona sama uważa, że prostota to najczystsza postać luksusu. Dla niej ważne jest, żeby skupiać się na istocie rzeczy, co jest bardzo wyraźne w jej kolekcjach, czyli proste damskie żakiety ze spodniami, ponadczasowe kaszmirowe swetry, skórzane marynarki, klasyczne buty, torebki. To takie charakterystyczne elementy jej stylu. Obecnie Jil Sander prowadzi firmę konsultingowo-projektową, a co z jej marką? Od 2005 roku jej projekty nadzoruje Belgijczyk Raf Simons. No i marka ma się dobrze, ponieważ jest on uważany za jednego z najbardziej innowacyjnych światowych projektantów młodego pokolenia. Także wszystkim to na dobre wyszło. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o Fashion Victim. Za tydzień, tak jak powiedziałam, postarałam się rozdać 100 zł do butiku Agnieszki. Tam cały czas hula jesienna kolekcja. Byłam, widziałam, kupiłam. Również Was zapraszam do butiku Agnieszki. Zaglądajcie także na facebookowy profil audycji f.victim. Tam także od czasu do czasu sporo się dzieje, teraz coraz częściej. Także zapraszam Was w ogóle do komentowania wszelkich rzeczy i tam także pojawią się te sklepy, które Wam obiecałam w stylu vintage. Także trzymajcie się i do usłyszenia za tydzień.